Więc tak, mało będziemy zjeżdżać za chwilę z M42. Będziemy wjeżdżać na M6. Jesteśmy już praktycznie w Birmingham. Także coś trochę inna droga. Już duża, szeroka, fajna. I cóż, jedziemy.
Take exit.
Słońce trochę zaszło.
Attention. Safety camera.
Także robi się, nie wiem, pochmurnie, może będzie padało. Tutaj wszystko możliwe w tym kraju. Także przeważnie rano słońce, po południu deszcz. Czy odwrotnie, rano deszcz, po południu słońce. Zmienia się to bardzo szybko. Ci, którzy mieszkają tutaj, to dla nich to żadna nowość. Dlatego czasami się śmiejemy, że angielska pogoda, pochmurno, deszczowo, a lada chwila, słońce, nie wiadomo skąd.
In 500 yards, take exit.
Także są to uroki wyspy. Widzimy tutaj, mamy z daleka, jest to traffic management. Już mamy jakieś ograniczenie do 50.
200 yards, take exit. Just ahead, take exit.
Zwolnimy troszkę. Przy tych właśnie ograniczeniach taka rada dla kierowców, no nie ignorujcie tego, naprawdę.
Attention. Safety camera.
Rozmawiam z dużo ludźmi, którzy jeżdżą i przy tych właśnie ograniczeniach, jeżeli ktoś nie przestrzega, to kamery zaraz namierzają, robią zdjęcia, są to mandaty. Także ja przynajmniej zawsze staram się tego przestrzegać, bo prawo jazdy jest to mój chleb. Ja tym zarabiam. Także ja jeżdżę, staram się jeździć zgodnie z przepisami. Jeżeli ktoś chce, to niech po prostu sobie nie przestrzega, to jest jego sprawa.
Attention. Safety camera.
Wcześniej na ten temat mówiłem, jak tutaj jest. Są te punkty dziadowskie, które niestety jest to utrapienie. No, 3 lata, no, na zredukowanie tego, na skasowanie, to jest to trochę niby 3 lata, ale jest to taki mały kredycik. <laughs> Nic, jest ograniczenie, zaraz sprawdzimy, dlaczego jest to ograniczenie, bo teraz jesteśmy na zjeździe, będziemy wjeżdżać na M6, prawdopodobnie na tej M6 jest to korek, jest godzina 18, no, przed 18, że może być dosyć duży ruch i to ograniczenie może być z tym spowodowane. Jak wcześniej mówiłem, też jest tutaj remontowana ta M6, także przy dużym ruchu przeważnie są te ograniczenia. Właśnie widzę z daleka, że jest jednak kolejka, będzie ograniczenie. No nic, ja wcześniej mówiłem, ja mam na 18:30 rozładunek jeszcze do sklepu, także mam jeszcze trochę zapasu czasu.
Attention. Safety camera.
Okno, w którym mam dojechać, ma naprawdę dosyć dużą tolerancję, jest to 2 godziny, czyli między 18:30 a 20, dokładnie 18, niecałe 2 godziny. Ja myślę, że sobie bez problemu poradzimy. Może radio, może coś radio.
Summer saved!
To see all our latest offers, find the best cuts at the best price, and see why Wholesale Meats is the place to buy your meat, then go online to wholesalemeatscoventry.co.uk. And don't forget, we're open to the public every Friday, Saturday and Sunday. Wholesale Meats at Maiden Road Industrial Estate or online at wholesalemeatscoventry.co.uk.
Wziąłem kierunkowskaz, pomimo takiego dużego korku. Widzę, kolega mi tutaj puszcza jakiś osobówką. Że
Life can be unfair sometimes. That smash in the car, the fall in the street, slipping over in the nightclub or doing your back in at work.
całkiem nieźle. Całkiem nieźle. Jeżdżąc tutaj po Anglii naprawdę nie ma problemu.
And none of it's your fault.
Expert solicitors
Kierowcy są chyba bardziej tolerancyjni niż w Polsce.
They know exactly what they're talking about. Free advice and no win, no fee.
W sumie ma to trochę sens, bo rzeczywiście jeżeli jedziemy w korku, to nie wiem, wpuszczenie kilku aut, jednego, dwóch przy zjazdach chyba nie robi żadnej wielkiej, dużej różnicy, naprawdę. Nie bądźmy chamami na drodze. Gościu mnie wpuścił, ja zadowolony, mam nadzieję, że on też. Ja mu tam nie będę robił jakichś przykrości. Staram się jechać zgodnie ze wszystkimi. Widzimy taką informację, że możemy używać pasa awaryjnego, że jest korek. Także jest to tak rozładowane mniej więcej, żeby jak najwięcej pojazdów pomieścić. No jest to dosyć dobre. W szczególności tutaj w Birmingham już nieraz się tu spotkałem właśnie z tym, że używa się tego pasa awaryjnego do tego, aby rozładować korki, czy do szybszego zjazdu. Bo na przykład jeżeli jedziemy, tak jak jedziemy na tej autostradzie i opuszczamy autostradę następnym właśnie zjazdem, to często, gęsto jest tutaj tak zrobione, że właśnie ten pas awaryjny jest tylko i wyłącznie używany dla tych pojazdów, którzy właśnie próbują opuścić następny zjazd. W tej chwili jest to dla wszystkich pojazdów, także nie jest ten pas, ale mówię, podaję takie przykłady, gdzie tak się zdarza. No jak widzicie, tym pasem dosyć nieźle idzie. No tylko chyba tak może być tutaj. Znaczy głównie chodzi mi o to, że zobaczcie na prawy pas, gdzie niby powinien być najszybszy. Wszyscy uciekają na ten prawy pas, unikają tego lewego, a dużo razy się spotkałem z taką sytuacją, że rzeczywiście ten skrajny lewy pas idzie dużo szybciej.
Nie wiem, czy to tylko tutaj, czy w innych krajach też to się tak zdarza. W każdym razie nie mogę nic powiedzieć, bo nie jeżdżę po Europie, po innych krajach. Pewnie każdy kraj to inny obyczaj. Jedynie jest tutaj to upierdliwe takie coś, że my jesteśmy przyzwyczajeni, ten ostatni pas, tak jak jeździmy tu po lewej stronie, ten prawy powinien być naprawdę pasem tego dla najszybszych pojazdów, którzy po prostu chcą wyprzedzać wszystkich. Często się zdarza tak, że ten pas jest naprawdę zawalony, bo ktoś sobie po prostu jedzie i pomimo to, że jest środkowy pas, z lewej strony pasy są wolne, to on uważa, że on jedzie dosyć szybko i nie ma zamiaru zmieniać tego pasa. Jak widzimy, Hard only for Junction 5, czyli musimy opuścić to, co wcześniej już powiedziałem, to jest dla tych, którzy opuszczają następny zjazd, czyli ja zmienię ten pas. Zmienię pas, aby po prostu umożliwić pojazdom tym, którzy opuszczają teraz autostradę. Nie będę blokował. Zjeżdżamy zjazdem numer 6, czyli zaraz następnym. Mam jakieś 13 mil. No i co? Jak mówiłem, pojawia się już jakiś deszcz, nie wiadomo skąd, jakieś krople deszczu. O, znając życie, będzie to tylko kilka kropel. No, fajny przykład, teraz macie właśnie tutaj wszystkie trzy pasy od prawej strony są zajęte, zwolnione, a zobaczcie, ci, którzy zjeżdżają na <clears throat> zjazd numer 5, sobie właśnie to szybciej mogą opuścić. Całkiem niegłupie, fajne rozwiązanie.
No nic. Może nagramy później, jak już opuszczę korek. Myślę, że to nie jest nic ciekawego.